Idę sobie raz ulicą, naprzeciwko mojej pracowni była wystawka. Patrzę, stoi kominek. Co myślę, komuś niepotrzebne, mi się przyda. No i sobie wziąłem. Pewnego dnia zauważyłem, że zaczynają znikać różne rzeczy. Kapcie, buty, rozpuszczalniki, puszki z farbami. Na początku myślałem, że to mój piesek gdzieś je pochował po swoich skrytkach. Ale nagle zauważyłem coś, od czego mi stanęły włosy na głowie. To było straszne odkrycie, ale dopóki ta czarna dziura w moim kominku wciągała zwykłe przedmioty codziennego użytku, można było jeszcze wytrzymać. Ale pewnego dnia zauważyłem, jak jeden z moich obrazów zsunął się ze stosu i zaczął jechać po podłodze. No i tak po kolei moje obrazy jeden po drugim znikały w czarnej dziurze. Teraz się obawiam, że jak tak dalej pójdzie, to cały mój dorobek szlag trafi.